Część druga. Niestety, lekarze i dietetycy często pomijają wiele istotnych aspektów, skupiając się jedynie na szkodliwości glutenu w ogóle. Brak edukacji i świadomości na temat różnicy między glifosatem skażonym glutenem a naturalnym glutenem z ekologicznych upraw prowadzi do błędnych diagnoz i niewłaściwego leczenia. Dodatkowo, kierunki dietetyczne na uczelniach często sponsorowane są przez wielkie koncerny spożywcze, takie jak Nestle czy Coca-Cola, które produkują wysoko przetworzoną żywność bogatą w gluten i inne szkodliwe składniki. To z kolei prowadzi do konfliktu interesów i może wpływać na poglądy dietetyków na temat glutenu. Tacy pseudodietetycy kładą największy nacisk na liczenie kalorii, ilości mikro- i makroelementów, odwracając w ten sposób uwagę ludzi od tego, co jest naprawdę ważne, czyli w pełni wartościowa, ekologiczna żywność. Aby chronić swoje zdrowie, ważne jest, aby wybierać produkty z ekologicznych upraw, wolne od G M O i glifosatu. Należy również zwracać uwagę na etykiety i wybierać produkty bez przetworzonego glutenu. Pamiętajmy, że nie sam gluten jest szkodliwy, ale jego skażona wersja. Ekologiczny gluten może być bezpiecznym, a nawet zdrowym składnikiem naszej diety. Glifosat między innymi uszkadza jelita i powoduje ich nieszczelność, dlatego zastanów się, zanim sięgniesz po tak zwaną żywność przetworzoną. Jutro opublikuję kolejną część moich rozważań na ten temat. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Zostaw polubienie, jeśli ten film okazał się dla Ciebie pożyteczny. Dziękuję za wszystkie lajki i komentarze. Pozdrawiam serdecznie.